Klepisko. Myśmy się wprowadzali, żeby tylko ludzie nie pomarzli. Nie było nic.
Ja to mówię, najważniejsze jest to, że jest dawanie drugiej szansy ludziom, którzy praktycznie zostali skazani na niebyt.
Proszę pana, to były inne czasy. W mojej firmie też były inne czasy, to nie były łatwe czasy. I to trochę tak tu zostało u was. To trzeba sobie powiedzieć, że myśmy sporów też mieli swoich trochę, prawda?
No. No oczywiście, przecież gdyby nie sponsorzy, to byśmy tego tutaj nie mieli, nie? Bo wszystko, co tutaj zostało zrobione, to właśnie sponsorzy nam.
No i
Nas nie było stać na to, żeby kupić. No.
no ale
Zostaliśmy w nocy, tak jak żeśmy spali.
dzisiaj przy takim wsparciu ja myślę, że po kolei będziemy sobie to realizować i tak jak rozmawialiśmy.
O, bezdomni. To tylko całe szczęście, że nam się ludzie nie popalili, że wszystko się udało uratować, nie? Pieniądze są wyrzucane w błoto, inwestycje, które, że tak powiem, zostały opracowane, zostały fundamenty podlane, zostały krokwie zrobione, został dach zrobiony, bo przecież zawaliło się i za chwilę by to wyglądało tak jak budynek tam obok nas, nie? I myśmy to wszystko zrobili. Teraz sanepid nawet nas zobowiązał 2 tygodnie temu do tego, żebyśmy wodę z wodociągu podpięli. I na co te nasze pieniądze? Po to tylko, żeby tym ludziom pomóc. I wszystkie moje pieniądze, które miałam zaoszczędzone, są włożone tu, w ten budynek, który za chwilę będzie do zburzenia. Całe moje życie.
Dzień dobry, Krzysztof Kiszkis.
Jest pan właścicielem tej ziemi. Nie przeszkadza panu, że tu bezdomni mieszkają?
Tak, ziemi do odnowienia, dobrze, tak. Nie przeszkadza, są tu prawie od początku.
Mhm.
Jest.
No ale teraz mają kłopoty. Czy pan w jakiś sposób mógłby im pomóc?
No właśnie kłopoty przyjechały, mamy nadzór budowlany, ale my pomagamy i to nie od dzisiaj już. Ta strategia uzgodniona. Trzeba, krótko mówiąc, wybudować dom w nowym miejscu, tam gdzie można. A to trzeba troszkę czasu. I tyle.
Mhm.
Myślę, że łańcuszek ludzi dobrej woli, który się dzisiaj zgromadził, będzie też pomocny w tym całym przedsięwzięciu.
Pan ze swojej strony co deklaruje?
Teren i pomoc formalna. Myślę, że wszystkie sprawy formalne typu dzisiaj decyzja o warunkach zabudowy, później projekt budowlany i pozwolenie na budowę. No i zbieranie pieniążków i budowa.
To jest takie dziwne dla niektórych ludzi, bo to przepiękny teren, linia brzegowa z jeziorem. Pozbywa się pan takich dobrych terenów?
A ja nie powiedziałem, że całe 14 hektarów będzie dla bezdomnych. Także mówimy Fragmencie.
Ale mimo wszystko ten fragment.
Nie, nawet nie ten fragment.
To są jakieś pieniądze duże.
Ale nie tylko pieniądze są ważne.
Gdyby pan chciał.
To jest, że nie tylko pieniądze w życiu są ważne.
O, jeszcze raz.
Myślę sobie, że to jest wola mojego ojca, który tutaj mam to w spadku. Jestem mu coś winien. Mam nadzieję, że tak się stanie.
O, jak pięknie, dziękuję bardzo.
I się nikt nie zapytał. Gdzie tak ludzie jeździć? Ludzie przecież powiedzieli, że wezmą łańcuchy i się przypną przy bramie.
Pani senator Bogusława Orzechowska ma prawo działać, jest pełnomocnikiem pani senator, ma prawo być przy
Te pisma, które my żeśmy sprawdzali, które my mieliśmy, to nie wykazywały się złą wolą. To znaczy tam było rzeczywiście przywoływanie, ale nie było tej decyzji ostatecznej, która by mówiła o tym, żeby całkowicie państwo.
Ale tam chyba dobitnie oni napisali, nie?
Tak, napisali, ale to takie właściwie było pismo motywujące, a nie całkowicie wykluczające dalsze działania.
No. Motywujące, ale że tak powiem, tu nic nie można było z tym zrobić, bo myśmy nie dostali tego pozwolenia. Także oni dobrze wiedzieli, na czym my stoimy, tylko no odbijali pałeczkę, żeby to nie było, że myśmy się pod tym podpisali, nie?
Ja wiem. No.
Będzie zniesienie terminu i wyznaczenie nowego.
Tym bardziej, że nam zależy na czasie, żeby Państwa nie wyrzucać na bruk.
No. Dokładnie.
Dała nam, stworzyła dom. Ja mieszkałem tam na dole, gdzie postawiła taki domek dla nas, dla rodziny, tak? Oczywiście ja jestem bardzo wdzięczny za to, bo ja tu po prostu w tym Rucewie miałem to, co miałem, normalny dom, normalną rodzinę.